Oto nowe Audi A sześć Avant.
This is the new Audi A six Avant, and unlike most new cars being revealed these days, which is electric, this one has got petrol and a diesel engine, though obviously not together.
W przeciwieństwie do większości nowych samochodów, które są tylko elektryczne, ten ma silnik benzynowy i wysokoprężny. Chociaż oczywiście nie razem.
Those are choices.
To twoje wybory.
Anyhow, it's been completely redesigned inside and out and comes packed with new technology.
Tak czy inaczej, został całkowicie przeprojektowany wewnątrz i na zewnątrz. I ma nowe technologie.
But what does this mean for the rest of the Audi lineup?
Ale co to oznacza dla reszty oferty Audi?
What about the R S six, for example?
Co na przykład Z R S sześć?
Well, I'm gonna tell you everything you need to know.
Powiem ci wszystko, co musisz o tym wiedzieć, bo jestem Matt Watson, a to jest carwow.
I'm Matt Watson, and you're watching CarWow. The Audi A six Avant is based on Audi's latest P P C platform.
A sześć Avant bazuje na najnowszej platformie Audi P P C. To oznacza Premium Platform Combustion.
That stands for Premium Platform Combustion. More on combustion later.
Więcej o tym później.
It begs the question though, who hurt Audi?
Nasuwa się jednak pytanie, kto zdenerwował Audi.
The new A six looks super aggressive and mean from the front with a massive grille and sharp new headlights.
A szóstka wygląda bardzo agresywnie i wrednie. Z masywnym grillem i ostrymi nowymi reflektorami.
Of course, it wouldn't be an Audi without cool lights now, would it?
Oczywiście nie byłoby Audi bez fajnych świateł, co?
The daytime running lights feature forty-eight individual L E Ds, and you can personalise the light designs.
Światła do jazdy dziennej składają się z czterdziestu ośmiu pojedynczych diod L E D. Można je spersonalizować.
There are seven signatures to choose from at the front and the rear.
Do wyboru jest siedem sygnatur z przodu i z tyłu.
Okay, so the new A five has eight designs, so I don't know why there's only seven, but never mind.
No dobra, A pięć ma osiem wzorów, więc nie wiem, czemu tu jest siedem, ale nieważne.
Matrix L E D headlights are optional and they black out part of their beams so you don't drivers.
Reflektory Matrix są opcjonalne i wygaszają część wiązki światła, aby nie oślepiać nadjeżdżających kierowców.
Elsewhere, the new A six has similar enlarged air curtains to the new A five and flush door handles for improved aerodynamics.
Poza tym przednie wloty są podobne do A pięć i klamki też, dla lepszej aerodynamiki.
All models come with roof rails, and new wheel designs range from eighteen to twenty-one inches.
Wszystkie modele są wyposażone w relingi dachowe, a koła od osiemnastu do dwudziestu jeden cali.
The A six Avant also has a wraparound rear light bar, but it's much sleeker than on the A five.
Mamy też tylną belkę świetlną, ale ona jest bardziej elegancka niż w A pięć.
There's also individual tail lights above the light bar, and Audi has also specifically shaped the spoiler, diffuser and rear bumper to reduce drag.
No i mamy indywidualne światła tylne. Jest też specjalny spoiler, dyfuzor i tylny zderzak, aby zmniejszyć opór powietrza.
But the most important things are these two rectangular exhaust tips.
Ale najważniejsze są te dwie prostokątne końcówki wydechu.
It's tricky to tell from these pictures whether they're completely real, so I'll have to wait until I get my hands on the car to know for sure.
Trudno powiedzieć na podstawie tych zdjęć, czy są prawdziwe, więc będę musiał poczekać, aż dostanę w swoje ręce ten samochód, aby sprawdzić.
But I heard that Audi has now banned fake.
Słyszałem jednak, że Audi zakazało stosowania fałszywych rur wydechowych.
The A six Avant is sixty millimeters longer than before, and the wheelbase has grown a smidge by three millimeters, but the body itself is actually six millimeters narrower.
A sześć Avant jest o sześćdziesiąt milimetrów dłuższy niż poprzednio, rozstaw osi zwiększył się o trzy milimetry, ale samo nadwozie jest w rzeczywistości o sześć milimetrów węższe. Jednak podobnie jak poprzednia A sześć, będzie można go kupić jako sedan.
However, just like the previous A six, you'll be able to get it as a saloon, and that should arrive in a few months' time.
To za kilka miesięcy. Audi znowu całkowicie zmieniło strategię nazewnictwa samochodów.
Audi has completely changed its car naming strategy. Again, even numbered I C E cars are back, starting with the new A six Avant.
Powracają parzyste samochody A, począwszy od nowego A sześć Avant. Wcześniej Audi planowało używać liczb parzystych dla elektryków i nieparzystych dla samochodów z silnikami spalinowymi.
Previously, Audi planned to use even numbers for electric vehicles and odd numbers for cars with combustion engines. For example, the A four replacement is called the A five, and I was expecting the A six to be called the A seven, but Audi's done a U-turn.
Na przykład A cztery nazywa się A pięć. A spodziewałem się, że nowe A sześć będzie nazywało się A siedem, ale Audi zrobiło zwrot.
It's unclear what they'll do with the latest A five and whether that will return back to being the A four.
Nie jest jasne, co zrobią z najnowszym A pięć i czy powróci on do bycia A cztery, kto wie.
Who knows?
No ale przynajmniej na razie numer będzie odzwierciedlał rozmiar samochodu.
But for now at least, the number will reflect the size of the car.
W każdym razie wracając do nowej A sześć Avant.
Anyway, back to the new A six Avant. Audi always does great interiors, and this new A six Avant does not disappoint.
Audi zawsze robi świetne wnętrza i to też nie zawodzi.
It gets Audi's latest panoramic driver's display and infotainment touchscreen.
Mamy najnowszy panoramiczny wyświetlacz kierowcy i ekran dotykowy systemu infotainment.
There's also an optional display for the passenger so they can watch videos while you're driving or program directions on satellite navigation.
Jest też opcjonalny wyświetlacz dla pasażera, więc można oglądać rzeczy i tak dalej.
You get loads of ambient lighting as standard, including this strip along the dash.
W standardzie dostajesz mnóstwo oświetlenia ambientowego.
As well as flashing colours, it also flashes in time with indicators, just in case you forgot They were on.
Oświetlenie miga wraz z kierunkowskazami na wypadek, gdybyś zapomniał, że są włączone.
You can also spec a huge panoramic sunroof with nine switchable elements that block out parts of the glass.
Można również zamówić ogromny panoramiczny szyberdach z dziewięcioma przełączonymi elementami.
But to be honest, this isn't that flashy because even the new Renault Scenic has this tech.
Blokują część szyby, ale to nie jest tak krzykliwe.
But what's going on under the car's bonnet?
Nowy Scenic ma coś takiego.
Well, in the U K there will be two engines to choose from.
A co jest pod maską? W Wielkiej Brytanii do wyboru będą dwa silniki.
You can get a two litre turbocharged four-cylinder petrol and a two litre turbocharged four-cylinder diesel engine.
Dwulitrowy turbodoładowany czterocylindrowy silnik benzynowy i dwulitrowy turbodoładowany czterocylindrowy diesel.
Both versions have a seven-speed automatic gearbox.
Obie wersje mają siedmiobiegową automatyczną skrzynię.
The petrol model is front-wheel drive only, and the diesel has quattro all-wheel drive and a forty-eight volt mild hybrid system.
Benzyna, napęd na przód, diesel, napęd quattro i system Mild Hybrid.
Don't go expecting this system to deliver loads of extra horsepower though.
Nie oczekuj jednak, że ten system dostarczy dużo koni.
The mild hybrid is just twenty-four horsepower.
Ta łagodna hybryda to dwadzieścia cztery konie.
Despite this, both the petrol and diesel engines produce the same two hundred and seventy horsepower.
Mimo to zarówno silnik benzynowy, jak i diesel generują taką samą moc, dwieście cztery konie.
The big difference comes
Różnica pojawia się w momencie obrotowym. Silnik benzynowy wytwarza trzysta czterdzieści niutonometrów.
The petrol engine produces three hundred and forty newton meters, which is fairly respectable, while the diesel with its hybrid motor has four hundred newton meters.
To przyzwoicie. W czasie gdy diesel ma czterysta. W rezultacie A sześć z silnikiem wysokoprężnym jest w rzeczywistości najszybszym samochodem, jaki możesz kupić.
As a result, the diesel A six is actually the quickest one you'll be able to buy first. It accelerates from zero to sixty miles an hour in seven seconds dead, compared to eight point three seconds for the petrol.
Przyspiesza do sześćdziesięciu mil w siedem sekund. W porównaniu do ośmiu i trzech dziesiątych sekundy w przypadku benzyny.
I know what you're thinking.
Wiem, co myślisz. Czy to wszystko?
Is that it? Well, other markets will actually get a three litre turbocharged V six from the S five.
Faktycznie inne rynki dostaną S pięć z V sześć trzylitrowym.
That uses the same mild hybrid system as the A six diesel and produces three hundred and sixty-seven horsepower and five hundred and fifty newton meters of torque.
Ma ten sam system hybrydowy co A sześć diesel i wytwarza trzysta sześćdziesiąt siedem koni i pięćset pięćdziesiąt niutonometrów. W końcu pojawi się wersja S sześć, która ma otrzymać ten sam trzylitrowy turbodoładowany silnik V sześć, ale, no ale będzie miała o kilka koni więcej i to może pojawić się w Wielkiej Brytanii w przyszłym roku.
There'll eventually be an S six version, which is expected to get the same three litre turbocharged V six, but with a few more horsepower, and that one could actually appear in the U K next year. So what does Audi's latest name change mean for the R S six?
Co więc najnowsza zmiana nazwy oznacza dla R S sześć?
Well, we're still expecting an electric R S six e-tron to be released this year.
Nadal spodziewamy się premiery elektrycznego R S sześć e-tron w tym roku. Będzie oparty na A sześć e-tron i powinien mieć około osiemset koni.
That will be based on the A six e-tron and should have around eight hundred horsepower.
Zauważyliśmy już jednak prototyp benzynowego R S Avant.
However, we've already spotted a petrol R S Avant prototype which has the same taillights as the new A six Avant, so there's definitely a new R S six with an internal combustion engine on the way too.
On ma takie same tylne światła jak nowa A sześć Avant. Więc z pewnością w drodze jest również nowe R S sześć z silnikiem spalinowym. Podobnie jak nowe B M W M pięć, oczekuje się, że następny R S sześć będzie hybrydą plug-in.
Just like the new B M W M five, the next R S six is expected to be a plug-in hybrid, and Audi has a few options for hybrid E V power.
A Audi ma kilka opcji hybrydowej mocy V osiem.
The Volkswagen Group's four litre twin-turbo V eight produces five hundred and seventy-one horsepower in the Audi S eight and up to six hundred and sixty horsepower in the Lamborghini Urus.
czterolitrowe V osiem z podwójnym turbo Volkswagena wytwarza pięćset siedemdziesiąt jeden koni, w Audi S osiem i do sześciuset sześćdziesięciu koni w Lamborghini Urus.
And that engine is also compatible with lots of plug-in hybrid systems, such as the one hundred and seventy-six horsepower motor in Porsche's Cayenne Turbo Hybrid.
A silnik ten jest kompatybilny z wieloma systemami hybrydowymi plug-in, takimi jak silnik w Porsche Cayenne Turbo i Hybrid on ma sto siedemdziesiąt sześć koni.
That car produces seven hundred and thirty-nine horsepower and nine hundred and fifty newton meters of torque from its hybrid system, which is plenty of power for a future R S six.
Ten samochód wytwarza siedemset trzydzieści dziewięć koni i dziewięćset pięćdziesiąt niutonometrów. A to wystarczająca moc dla przyszłego R S sześć. Audi ma jednak jeszcze jedną opcję, z którą może zwrócić się do Bentleya.
But Audi actually has another option. It could turn to Bentley. The new Bentley Continental G T also has a four litre twin-turbo V eight plug-in hybrid system, but it produces a combined seven hundred and eighty-two horsepower and one thousand newton meters of torque.
Continental G T również ma czterolitrowy silnik hybrydowy V osiem z podwójnym turbo, ale produkuje łącznie siedemset osiemdziesiąt dwa konie i tysiąc niutonometrów. Tak czy inaczej, nowe R S sześć powinno mieć co najmniej sto koni i sto niutonometrów więcej niż poprzedni model.
So either way, the new R S six should have at least one hundred horsepower and one hundred newton meters of torque more than the outgoing model.
Ale czy to wystarczy?
But will that be enough? I've already drag raced the new B M W M five against the current R S six Performance, and this is what happened.
Ścigałem się już nowym B M W M pięć z aktualnym R S sześć Performance. I oto co się stało.
Mega launch ahead of the Audi.
Mega start, jestem nawet przed Audi.
Oh, oh no.
Oh. Oh, the Mercedes is here.
Mercedes już tu jest.
Bye, Yanni, bye. Oh, Matt's gone. The Mercedes, whoa, hello, no.
Ale mogę się założyć, że Audi już porównuje swoje nowe prototypy z M pięć, więc nie mogę się doczekać, aby zobaczyć, jak następna generacja R S sześć będzie wyglądała w wyścigu.
But you can bet Audi is already benchmarking the new prototype against the M five, so I can't wait to see what the next generation R S six is going to be like in a drag race. Anyway, back to the new A six Avant, the normal model, because this new car isn't as practical as it once was.
W każdym razie, wracając do nowego A sześć Avant, normalnego modelu, bo ten nowy samochód nie jest tak praktyczny jak kiedyś stary A sześć Avant.
In the old A six Avant, you got five hundred sixty-five litres of boot space.
W poprzedniku masz pięćset sześćdziesiąt pięć litrów.
However, the entry-level petrol now only gives you five hundred three litres of space.
Jednak podstawowa wersja benzynowa teraz będzie miała pięćset trzy litry. To tylko o jeden litr więcej niż w elektrycznym Audi A sześć e-tron.
That's just one litre more than the Audi A six e-tron electric car, and that's got a load of batteries underneath as well.
A ono ma pod podłogą mnóstwo akumulatorów.
But the diesel has even less space because of its one point seven kilowatt hour battery under its boot floor for the mild hybrid system.
Ale diesel ma jeszcze mniej miejsca, przez akumulator. W rezultacie pojemność to czterysta sześćdziesiąt sześć litrów.
As a result, the boot capacity of the diesel is four hundred sixty-six litres.
To może być problem, bo nowe B M W serii pięć Touring ma pięćset siedemdziesiąt litrów, a Mercedes klasy E Kombi przebija konkurencję sześćset piętnaście litrów.
Now this could be a problem because the new B M W five Series Touring has five hundred seventy litres of boot space, and the Mercedes E-Class Estate trumps the lot with a colossal six hundred fifteen litres of space.
Czy więc Audi może się zrehabilitować?
So can Audi redeem itself? Well, you do get an electric boot as standard with their new, easier to use kick to open feature.
W standardzie otrzymujemy elektryczny bagażnik z nową, łatwiejszą w użyciu funkcją otwierania.
This projects a graphic look so you know exactly where to wave your foot, but I can never seem to get these things to work properly regardless.
Wyświetla grafikę, więc dokładnie wiesz, gdzie machać stopą. Ale nigdy nie mogę sprawić, by te rzeczy działały poprawnie. Może moje stopy są za małe albo coś.
Maybe my feet are just too small. And when you say small feet, I mean uh, small shoes, obviously.
A jak mała stopa, to wiadomo, małe buty.
Hopefully the rest of the A six works as it should, because there's loads of it.
Miejmy nadzieję, że reszta zaawansowanego technologicznie wyposażenia działa tak, jak powinna, bo jest go mnóstwo.
You get adaptive cruise control, three hundred sixty degree parking cameras, and Park Assist Plus, so the car park itself, to name a few.
Dostajesz adaptacyjny tempomat, kamerę parkowania trzysta sześćdziesiąt i asystenta parkowania. Samochód może dosłownie sam zaparkować. Jeżeli jednak naprawdę lubisz gadżety, możesz chcieć sprawdzić pakiet Sound and Vision.
If you're really into gadgets though, you might want to spec the Sound and Vision pack. That includes a new heads-up display that's eighty-five percent bigger, tons of new physical functions, and an eight hundred ten watt Bang and Olufsen sound system with twenty speakers, including two built-in speakers for the two front headrests for a more immersive sound.
Obejmuje nowy wyświetlacz przezierny, o osiemdziesiąt pięć procent większy, z mnóstwem funkcji i system dźwiękowy Bang and Olufsen, dwadzieścia głośników, osiemset dziesięć watów. W tym dwa wbudowane głośniki w dwóch przednich zagłówkach dla bardziej wciągającego dźwięku.
This setup also means phone calls can be directed just to the driver, so your passengers can't listen in.
Taka konfiguracja oznacza również, że rozmowy mogą być kierowane tylko do kierowcy, więc pasażerowie nie podsłuchają.
You'll be annoyed by them. Speaking of listening in, the new A six comes with ChatGPT built in.
Mówiąc o słuchaniu, nowe A sześć ma czata G P T.
Sure, most cars seem to have ChatGPT these days, but it's handy to know there is an answer to the odd question you might have when you're driving along.
Większość samochodów wydaje się mieć czat G P T w dzisiejszych czasach, ale dobrze jest wiedzieć, że istnieje odpowiedź na dziwne pytanie, które możesz mieć w czasie jazdy.
The A six has always been a comfortable, refined car, but Audi has made small improvements to make it even better.
A sześć zawsze było wygodnym, wyrafinowanym samochodem, ale są drobne ulepszenia, by uczynić go lepszym.
They've moved all the sound insulation around inside the cabin to make it work better without adding any additional weight.
Przesunęli całą izolację akustyczną wewnątrz kabiny, aby działała jeszcze lepiej, bez dodatkowej masy.
The sills around the doors and windows are tighter than before, the mount bushings for the engine and transmission have been reworked for a smoother ride, and even the gear teeth in the transmission have been optimized to improve the gearbox acoustics.
Uszczelki wokół drzwi i okien są szczelniejsze niż wcześniej. Tuleje mocujące silniki skrzynie biegów są przerobione w celu zapewnienia płynniejszej jazdy, a nawet zęby przekładni zostały zoptymalizowane w celu poprawy akustyki skrzyni biegów.
That's a lot of nerdy detail, but it basically means the new car is thirty percent quieter than the outgoing model.
To dużo szczegółów, ale oznacza to, że samochód jest o trzydzieści procent cichszy niż poprzedni model.
But what about the way it goes down the road?
A co ze sposobem, w jaki jedzie po drodze? Audi twierdzi, że standardowe zawieszenie jest wygodniejsze niż wcześniej.
Audi claims that the standard car suspension is comfier than before. S-Line and Specification Edition one trims gets a sportier suspension setup, which is stiffer and rides twenty millimeters lower.
S-Line i Edition One dostaną bardziej sportowe zawieszenie. Sztywniejsze i niższe o dwadzieścia milimetrów.
There's also the option of adaptive air suspension with adjustable damping and self-leveling.
Jest też opcja pneumatycznego adaptacyjnego zawieszenia, z regulowanym tłumieniem i tak dalej.
That's probably the option I would go for.
Prawdopodobnie wziąłbym tę opcję.
Just like the sport suspension, this sits twenty millimeters lower in normal mode, but can go an extra ten millimeters lower than that stance.
Podobnie jak w przypadku zawieszenia sportowego, to zawieszenie jest niższe o dwadzieścia milimetrów w trybie normalnym, ale może się obniżyć jeszcze o dziesięć, aby uzyskać bardziej sportową postawę.
Plus, it can rise up by twenty millimeters for extra comfort on everyday surfaces.
Można też podnieść te zawieszenie o dwadzieścia milimetrów, aby zapewnić komfort.
To make the A six as easy to drive as possible, all models get progressive steering, but the steering ratio varies depending on your speed.
Aby jeździło się łatwo, wszystkie modele mają progresywny układ kierowniczy, czyli siła, którą trzeba użyć, zależy od prędkości.
The whole steering system itself has been designed to be stiffer, and the camber on the front axle has been increased to make the A six seem a little bit sportier to drive and more responsive to your steering inputs.
Wszystko jest zaprojektowane tak, aby było sztywniejsze, ale też aby wydawało się bardziej sportowe w prowadzeniu i lepiej reagowało na ruchy. Dostępny jest nawet system przenoszenia momentu hamowania.
There's even a brake torque vectoring system. This can brake individual wheels slightly to reduce understeer in tight corners.
Może on lekko przyhamować poszczególne koła, aby zmniejszyć podsterowność w ciasnych zakrętach, ale to nic nowego.
Though this isn't new, as manufacturers have been fitting this kind of thing to cars for ages.
Są takie rzeczy już od lat.
There's also a brake-by-wire system, so there's no physical connection between the pedal brake.
Jest też system brake-by-wire, więc nie ma fizycznego połączenia między pedałem a zaciskami hamulca.
This is to make the regenerative braking feature on the mild diesel feel more natural braking.
To ma sprawić, że funkcja hamowania rekuperacyjnego będzie bardziej naturalna.
So it'll be interesting to see just how the brakes feel when I drive the car for the first time in the next few months.
Więc ciekawie będzie zobaczyć, jak działają hamulce, gdy po raz pierwszy będę sprawdzał ten samochód.
The new A six goes on sale from the first of April.
Nowe A sześć trafi do sprzedaży pierwszego kwietnia.
Front-wheel drive petrol models will cost from just over fifty-two thousand pounds.
Modele benzynowe z napędem na przód będą kosztować nieco ponad pięćdziesiąt dwa tysiące funtów, B M K pięćset dwadzieścia Touring to pięćdziesiąt cztery tysiące funtów, a Mercedes dwieście Kombi to pięćdziesiąt siedem tysięcy funtów.
For comparison, the entry-level B M W five twenty Touring starts from fifty-four thousand pounds, while the Mercedes E two hundred Estate costs from fifty-seven thousand pounds.
Co ciekawe, to nadal droższe niż cena początkowa wersji Quattro nowego A sześć Avant z silnikiem wysokoprężnym.
Interestingly, that is still more expensive than the starting price of the diesel Quattro version of the new A six Avant, and that starts from just over fifty-six thousand pounds.
To zaczyna się od pięćdziesięciu sześciu tysięcy funtów.